Oszustwo na miłość, licznik cofnięty o milion kilometrów, ogromna bimbrownia, fikcyjne apartamenty do wynajęcia i ludożerne świnie. Zapraszam na kryminalne podsumowanie ostatniego tygodnia. Elektryczny nie znaczy wolniejszy. Udowodnił to kierowca elektrycznej Tesli. czterdziestosześciolatek na odcinku, na którym ograniczenie prędkości wynosi siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, pędził sto kilometrów na godzinę więcej. Lubelskim policjantom tłumaczył się, że spieszy się z rodziną do kina. No cóż, nie wiadomo, czy do kina zdążył, ale pewne jest, że ten seans drogo go kosztował. W momencie podjęcia kontroli zatrzymanego samochodu uwagę policjantów zwróciła sytuacja na przeciwnym pasie. Zatrzymała się na nim Toyota, której kierowca wybiegł z auta i zaczął wzywać pomocy. Policjanci przerwali kontrolę i podjechali pod samochód. Okazało się, że w środku znajduje się nieprzytomna czternastolatka. Mundurowi zdecydowali się na pilotaż samochodu do szpitala. Po jedenastu minutach dotarli na miejsce. Na całe szczęście nastolatka wróciła do zdrowia i już opuściła szpital. Jak pech to pech. Bydgoscy funkcjonariusze z policyjnej grupy Speed namierzyli kierowcę, który przekroczył prędkość, nie zasygnalizował zmiany pasa ruchu, przekroczył pojedynczą linię ciągłą, a także trzykrotnie przejechał na czerwonym świetle. Taki niefortunny ciąg zdarzeń sprawił, że na konto trzydziestoczteroletniej kierującej Nissanem wpłynęło dziewiętnaście punktów karnych. Otrzymała też cztery mandaty karne o łącznej wartości półtora tysiąca złotych. Wraz z Nowym Rokiem policjanci z drogówki, oprócz dokumentów i stanu technicznego pojazdów, kontrolują także drogomierze. Każdego dnia demaskowane są w ten sposób kolejne przypadki cofania liczników. Policjanci na Dolnym Śląsku do rutynowej kontroli zatrzymali Volkswagena. Wyraźnie zaskoczony sprawdzaniem stanu licznika, dwudziestopięcioletni kierowca nie potrafił wyjaśnić, dlaczego przebieg samochodu zmalał od ostatniego badania technicznego o trzysta piętnaście tysięcy kilometrów. Podczas kontroli licznik wskazywał przejechane niecałe czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. Jednak prawdziwy rekord padł w Krakowie. Zatrzymany do kontroli Mercedes Sprinter miał cofnięty licznik o ponad milion kilometrów. Kierowca tłumaczył, że to auto służbowe i właściciel musiał wymienić drogomierz. Zamiast ponad dwóch milionów licznik wskazywał niecały milion przejechanych kilometrów. Sprawę bada policja. Miłość bywa ślepa i bardzo kosztowna. Za to piękne uczucie siedemdziesięcioletnia kobieta zapłaciła aż sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Wszystko za sprawą poznanego w internecie mężczyzny podającego się za inżyniera pracującego na platformie wiertniczej. Oszust zyskał zaufanie kobiety, obiecując jej wspólne życie po powrocie. Po pewnym czasie zaczął prosić swoją wybrankę o różne kwoty pieniędzy, które były mu potrzebne do załatwienia pilnych spraw. Kobieta, biorąc pożyczki, wysyłała pieniądze, jednak te zniknęły wraz z amantem. Policja szuka oszusta i przestrzega przed takimi kontaktami. Powiedzenie mój najdroższy nabiera tutaj zupełnie nowego znaczenia. Alkohol drożeje, więc trzeba sobie radzić. Z takiego założenia wyszli pewnie właściciele ogromnej bimbrowni pod Białymstokiem. Na ich nieszczęście Krajowa Administracja Skarbowa zlikwidowała imponującą linię produkcyjną. Funkcjonariusze zabezpieczyli pięćset litrów nielegalnego alkoholu i prawie pięć tysięcy litrów tak zwanego zacieru, który miał służyć do produkcji kolejnych litrów czterdziestoprocentowych trunków. W pomieszczeniu gospodarczym znajdowała się kompletna linia produkcyjna, między innymi z kolumną destylacyjną, piecem i chłodnicą. Alkohol i cały sprzęt został zajęty, a miłośnikowi pędzenia grozi teraz bardzo wysoka grzywna. Pracownica jednej z płońskich firm została wręcz oczarowana. Autorką skutecznych czarów była Rumunka, która przyszła do firmy sprzedać perfumy. Kiedy nie było na nie kupca, dostrzegła u jednej z kobiet, że ta ma na sobie klątwę, a ona może ją zdjąć. Wśród kilku ciekawych zabiegów zrzucająca klątwę poleciła wypłacić poszkodowanej kilkukrotnie pieniądze, aby i z nich usunąć klątwę. Kiedy zebrała się pokaźna suma, kobieta zawinęła pieniądze w kopertę i dalej odczarowywała je. Zaklęcia okazały się tak silne, że magiczna Rumunka wyszła z firmy, zabierając ze sobą ponad dwa tysiące złotych. Kobieta jest poszukiwana przez policję. Funkcjonariusze apelują o rozsądek i nieuleganie czarom. Policjanci z Komendy Miejskiej w Białymstoku i funkcjonariusze C B S P odwiedzili budynek gospodarczy na jednej z posesji w podlaskiej wsi. Wtedy oczom ich ukazał się las. Las konopi indyjskich. Na plantacji rosło dwieście siedemdziesiąt pięć krzewów. Śledczy zabezpieczyli łącznie czterdzieści jeden kilogramów wysuszonego ziela. trzydziestosześcioletni ogrodnik trafił na trzy miesiące do aresztu. Policjanci nie wykluczają kolejnych zatrzymań w tej sprawie. Makabra w Osieku na Dolnym Śląsku. Właściciel, który wynajmował mieszkanie na jednej z posesji, znalazł ludzkie szczątki. Okazało się, że to siedemdziesięciojednoletni mężczyzna, najemca lokalu. Jego ciało zjadły świnie, które hodował. Sekcja nie wykazała, co dokładnie było przyczyną zgonu. Prowadzone jest śledztwo. Wiadomo, że zwierzęta to krzyżówka świni hodowlanej i dzika. Powiatowy Inspektorat Sanitarny zdecydował o uśpieniu i zutylizowaniu stada. Mężczyzna ostatni raz widziany był Sylwestra. Jego zwłoki znaleziono ósmego stycznia. Okres ferii zimowych ruszył pełną parą i wykorzystać chcą to oszuści. Pomysłowy dwudziestojednolatek z Wałbrzycha oferował w sieci domki i apartamenty nad morzem i w górach, których faktycznie nie posiadał. Po przelaniu przez klientów zaliczki znikał bez śladu. W ten sposób oszukał trzynaście osób, które łącznie straciły kilka tysięcy złotych. Mężczyźnie zakończyć przygodę z agroturystyką pomogli policjanci. Został zatrzymany. Trwa dochodzenie w sprawie i sprawdzanie, czy to jedyne fałszywe ogłoszenia, za którymi stoi. Za takie działanie grozi mu do ośmiu lat więzienia.
Straż Graniczna i C B S P uderzyło w zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się przemytem ludzi do Europy Zachodniej. Grupa przerzucała cudzoziemców z Rumunii przez Polskę w głąb Unii Europejskiej. Wietnamczycy za taką usługę płacili od sześciu i pół do dwudziestu tysięcy dolarów. W wyniku współpracy służb z prokuraturą krajową zatrzymano dziesięć osób i udaremniono przemyt dwudziestu jeden cudzoziemców. Służby nie wykluczają kolejnych zatrzymań. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o podanych przypadkach. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No i do usłyszenia za tydzień w kolejnej wyliczance.